Dzisiaj ponownie jest ze mną Mariusz Maciejewski. Cześć.
Uuu! Witaj, cześć Patryk.
Cześć, cześć. Mariusz Maciejewski, znany jako mister House, prowadzi agencję nieruchomości. Sprzedaje tylko takie domy, w których sam chciałby zamieszkać. Ciekawi Ciebie, na co klienci zwracają uwagę podczas zakupu domu, co warto zrobić, czego nie warto robić, za co klient nie dopłaci. Zapraszam Ciebie na dzisiejszą rozmowę z Mariuszem. Nazywam się Patryk Nocek, wraz z zespołem zarządzam projektami budowlanymi. Jest środa, godzina osiemnasta, zaczynamy! Z Mariuszem nagrałem już jeden odcinek, w którym możesz go lepiej poznać. Masz go tutaj w karcie, będzie też link w opisie tego materiału. Mariusz, w dzisiejszym odcinku w szczególności zależy mi na tym, żeby dostarczyć wartość deweloperom. Powiedz mi, jakich mieszkań brakuje na rynku Twoim zdaniem?
Nie mam pojęcia. Sprzedaj tylko domy.
<laughs> Faktycznie, to jakich domów brakuje na rynku?
Ach, więc y, powiedziałbym, że każdy dom dobrze sprzedany i dobrze ograny yy, to jest dom, którego brakuje na rynku, tak? Bo jak świat światem ludzie kupowali mieszkania i kupują domy. Ale rozgraniczyć trzeba jedną ważną rzecz, że mieszkanie to jest dobro konieczne, bo nie możesz mieszkać w kartonie albo na dworcu, a dom to jest dobro luksusowe, bo na ogół ci, co kupują domy, mają już mieszkania, więc oni mają gdzie mieszkać. Więc tam decyzje podejmowane są w trochę inny sposób, w bardziej komfortowej sytuacji i finansowej, i psychicznej, rodzinnej, praktycznie każdej. Natomiast dobry dom zawsze się sprzeda. Chyba że pytasz mnie o to, co się dzieje na rynku, no to wiesz, trudno powiedzieć, bo nikt nie ma kryształowej kuli, nie? Natomiast no powiedzmy, nie biorąc pod uwagę ostatniego miesiąca czy dwóch, no to śmiało mogę powiedzieć, że każdy, każdy dom się sprzedaje.
Okej, no ale właśnie jakich, może jakie cechy powinien mieć dom? Jak widzisz, klienci na przykład oglądają domy, które ty im pokazujesz, czego im brakuje w tych domach, czego może jest za dużo, jakieś konkretne, konkretne rzeczy, na które deweloperzy powinni zwrócić uwagę?
Mm, dobra, cały czas mówimy bez odnoszenia się do sytuacji na rynku, teraz tej najświeższej, tak?
No tak.
Tak, okej. Eee, więc drodzy deweloperzy, słuchajcie. Eee, wiem, że nam jest nie po drodze, bo deweloperzy z pośrednikami za bardzo się nie lubią, jak wiesz. Eee, nie to, że nie lubią personalnie, bo personalnie bardzo się lubimy, tylko że do tej pory było tak, że deweloper co nie zbudował, to praktycznie sprzedał i pośrednik specjalnie nie był mu potrzebny, a i trzeba niestety tutaj trochę rzucić kamieniem w moją branżę. Jest wielu pośredników, którzy średnio budują relacje z inwestorami, z deweloperami i tak dalej. Zresztą w drugą stronę to działa tak samo, nie? Rynek jest, myślę, jeszcze mało dojrzały i, i to się zmieni.
Więc co, co do domów. Ja, ja sprzedaję domy generalnie, nie starsze raczej niż piętnastoletnie. Więc, no ale mówimy o budowaniu nowych domów, to nikt nie zbuduje starego domu, wiadomo. Więc domy muszą spełnić kilka podstawowych rzeczy. Jest takie powiedzenie bardzo znane, że trzy rzeczy są najważniejsze przy sprzedaży domu. To są, to jest lokalizacja, lokalizacja i jeszcze raz lokalizacja. Ja bym to trochę zmodyfikował, bo wydaje mi się, że dwie rzeczy są najważniejsze. Pierwsze to owszem lokalizacja, a drugie to bryła domu, tak? Bo wszystko, co jest w domu, można sobie w przyszłości e, zmienić. Dodam tutaj jeszcze, że ja mówię cały czas jakby z punktu widzenia kogoś, kto jest na rynku wtórnym i kogoś, kto non-stop spotyka się nie z inwestorami, tylko z tymi, którzy szukają domu. Także można przyjąć, że jestem przedstawicielem osób poszukujących domy i w tym akurat myślę, że jestem mocny i, i w tym mam dosyć dużą siłę, bo to, to hasło, że sprzedaję takie domy, w których sam chciałbym zamieszkać, nie jest pustym sloganem, bo, bo sprawdziłem to niejednokrotnie, że to, co podoba się mnie, w dziewięćdziesięciu do dziewięćdziesięciu pięciu procent podoba się moim klientom. Dochodzi do tego, że jak gdzieś w relacji nagram, że słuchajcie, ale dom petarda, no naprawdę to jest moje marzenie, to ludzie dzwonią w ciemno, nawet nie pytając o cenę i pytają się, kiedy mogą się umówić, żeby ten dom oglądać. Także, no a potem jak jadą oglądać, mówią, rzeczywiście fajny, ale nie ten budżet, może trochę nie ta lokalizacja, natomiast dom sam rzeczywiście ma, ma te cechy domu fajnego.
No i właśnie teraz, brnąc trochę do szczegółu, co to są te cechy, tak?
Co, co to za te, co to za te cechy? Słuchaj, no wiesz co, to, to też nie, nie można tak jednoznacznie powiedzieć i wymienić tych, tych cech, bo są różne grupy klientów, tak? Są ludzie, którzy przenoszą się z mieszkań i potrzebują domu budżetowego, więc nazwijmy, że szeregówka jest już jakimś domem. Mamy kawałek ogródka, mamy garaż, swój podjazd, więc przyjmijmy, że to jest dom, chociaż niektórzy twierdzą, że to jest coś pomiędzy mieszkaniem a domem. Ja traktuję to jako dom, tak samo jakieś małe bliźniaki. Ale to bierze się stąd, że te małe domy właśnie, one są tanie. I to jest pierwszy pułap, do którego aspiruje tak naprawdę najwięcej osób poszukujących domy, domu, no bo jest najbardziej dostępny finansowo, tak? W, w Polsce tak się przyjęło, że około dziewięćset tysięcy do tej pory to była taka przeciętna zdolność kredytowa dobrze zarabiającej rodziny, gdzie jest rodzina na ogół dwa plus dwa, bo to też tak u nas wygląda. No, no to powiedzmy taka zdolność, więc domy wolno stojące, ładne domy, a już luksusowe domy to już w ogóle odpadają w takim budżecie do dziewięciuset, więc tych domów się sprzedaje jakby najwięcej i na pewno nie bez powodu deweloperzy budują właśnie szeregówki i bliźniaczki, bo to najłatwiej sprzedać po prostu, tak? Gdyż, gdyż grupa odbiorców jest, jest największa, ale to nie znaczy, że nie sprzedają się też domy luksusowe, bo też wbrew pozorom jest sporo osób, które takie domy chcą kupić i dla nich kupno domu za dwa miliony czy trzy miliony nie jest jakim, jakimś, jakąś rzeczą nieosiągalną, tak? Tylko oczywiście oni w zamian oczekują czegoś więcej, tak? Ten dom musi być i, i większy, i bardziej okazały, i mieć lepsze rozwiązania technologiczne i, i świetną lokalizację, to o czym mówiłem.
E, natomiast już do tego, co w tym domu ma być, to jest kwestia tak bardzo indywidualna, bo wiesz, jeden powie, no nie, no bez rekuperacji to ja nie kupię domu, bo to jest przecież technologia super, a inny powie, po co mi rekuperacja, bo żeby ona działała, muszą być zamknięte wszystkie okna, żeby to miało sens, nie? A ja lubię wietrzyć, bo nie po to mam dom z ogrodem, żebym nie czuł tych zapachów z ogrodu, które tutaj do mnie wpadają, a, a, a rekuperacja mi tam wyfiltruje wszystko i po prostu czyści tylko powietrze. Także że, że, rzecz gustu, co kto y, lubi. Myślę, że teraz w najbliższym czasie, ze względu na to, co się trochę na rynku porobiło, będą też się dobrze sprzedawały takie domy ultramałe. Tak jak był taki czas, że zaczynało się budować takie ultramałe kawalereczki, to to, to samo będzie z domami, bo znowu dom musi spełnić parę funkcji i, i jedną z tych funkcji jest funkcjonalność. Jedną z funkcji jest funkcjonalność, tak masło maślane, ale chodzi o to, że jeśli ktoś ma dwójkę dzieci, to musi mieć przynajmniej trzy pokoje. Dwa dla dzieci po jednym pokoju, sypialnia i jakiś salon, tak? I teraz można to osiągnąć w domu, który ma sto pięćdziesiąt metrów i tak do tej pory takie domy najlepiej się sprzedawały, ale również można to osiągnąć w domu, który ma osiemdziesiąt metrów. Tylko że te pokoje będą mniejsze, przedpokój będzie mniejszy, salon będzie miał dwadzieścia metrów, ale ta funkcjonalność zostanie zachowana. I teraz w momencie, kiedy ludzie e, mają kłopot z dostępnością kredytów, raty bardzo wzrosły, to, a chcą mieć ten dom, albo wręcz muszą, no bo już w kawalerce mieszkają, cisną i, nie, i, i urodziło się drugie dziecko, no to wtedy oni z takich rozwiązań będą korzystać. Tak samo jeśli chodzi o technologię. Też było tak kiedyś, że jak ludzie kupowali domy, to musiał być tylko dom murowany, bo każdy, każda inna technologia to jest słaba, bo jak tam kiedyś autobus wpadnie w ten dom, to ściany nie wytrzymają i mi wjedzie do salonu, albo coś, no takie jakieś absurdalne rzeczy, albo robaki mi zjedzą, albo mi się spali dom, więc musi być z cegły. To też się zmieniło. To przez ostatnie dwa trzy lata bardzo się zmieniło, wręcz są ludzie, którzy szukają domów w nowych technologiach, także to taka, takie spostrzeżenie dla deweloperów, że, że śmiało można budować domy szkieletowe, domy z keramzytu i różnych innych technologii, bo rynek powoli już do tego zaczyna dojrzewać. No wiadomo, to jest Polska, więc póki co te domy murowane jeszcze jakby są w, w czołówce, ale, ale no jest już jakby od tego odwrót. Ludzie już nie kupują domów tak, jak to było kiedyś, że kupuję dom, to tu będą mieszkały moje dzieci, a pewnie jeszcze moje wnuki, nie? Tylko dom już jest kupowany tak trochę jak mieszkanie. Tutaj teraz mieszkam, tu pracuję, ale ja nie wiem, czy ja za dziesięć lat nie będę miał super fuchy w Szczecinie, albo nie przeniosę firmy, albo nie wiem, korporacji pracując nie awansuję i nie, nie pojadę do Budapesztu na przykład, tak? Także yy, do kupna domów już ludzie podchodzą z takim dystansem, że to, to nie musi być już takie dobro do końca świata, do końca życia.
Okej, a jeżeli chodzi teraz, mm, czy znasz jakieś czynniki, za które właśnie deweloper nie, nie, nie powinien ich wytwarzać w tym, w tym domu, za które po prostu klient nie dopłaci, czyli coś takiego zbędnego, co czasem pojawia się w domach, zauważasz, że to jest, a klient kompletnie na to nie zwraca uwagi, a jeżeli chodzi o inwestycje, no to, to po prostu kosztuje.
To znaczy nie chcę, nie chcę być źle zrozumiany, bo tak, chcę powiedzieć trochę o jakości, tylko jest gdzieś taka granica, gdzie yy, yy, Coś, co jest poniżej tej granicy, to jest w słabej jakości i to się bardzo ciężko będzie sprzedawało i to będzie w jakimś tam dłuższym czasie powodowało usterki, yy, złą jakość mieszkania i tak dalej. Ale jest pewna granica, że jeśli zrobimy dom jakościowo, to podbijanie tej jakości jeszcze, bo właśnie wyszedł najnowszy model, nie wiem, baterii do umywalki, tak? I kosztuje trylion dolarów, no to, to, to już jakby nie ma takiego znaczenia, nie? Jeśli coś jest dobre, sprawdzone, funkcjonalne, to tak patrząc oczami dewelopera, to jest już wystarczające, dlatego że większość ludzi nie oczekuje super, ultra nowoczesnych rozwiązań i tak dalej.
Mhm.
Oni po prostu chcą mieć solidny dom, gdzie nic się nie psuje, w którym jest ciepło, cicho i, i wygodnie, tak? I mogą mieszkać latami. To takie jedno moje spostrzeżenie. Druga rzecz, którą też zauważyłem, bardzo często deweloperzy, zwłaszcza jak budują osiedla na jakimś terenie ogrodzone, co jest akurat plusem, jeśli jest osiedle zamknięte domków, to tak bardzo chcą uzyskać jak najwyższy P U M, że robią, te domy budują na działkach czterysta metrów, trzysta metrów i to są domy wolno stojące, gdzie jak otworzę okno i dobrze się wychylę, to mogę zapukać w szybę do sąsiada. Więc to jest słabe, bo potem bardzo trudno taki dom sprzedać. Tak samo jeśli oszczędzają na garażach, no, gdzie, gdzie podstawą domu jest garaż. A, a widzę, że często buduje się takie domy, żeby zyskać trochę miejsca, no to w ogóle nie stawia się garaży i potem dziwią się deweloperzy, że no trudno, trudno ten dom sprzedać. Jak już mamy ten garaż, to znowu nie róbmy go osiemnastometrowego czy dziewiętnastometrowego, tylko zróbmy chociaż dwadzieścia trzy metry czy dwadzieścia cztery, żeby przynajmniej z jednej strony swobodnie można puścić te drzwi i nie bać się o to, że one przywalą w ścianę. Także takich, takich detali, które wynikają jakby z oszczędności finansowych dewelopera, jest wiele. Także myślę, że czasami warto mm, odrobinę więcej dołożyć przy budowie domu jako deweloper, jako inwestycja, bo potem przy cenie y, finalnej można odzyskać te pieniądze, a może nawet jeszcze trochę więcej zarobić, natomiast dać człowiekowi naprawdę jakościowo y, fajny dom. I jak my z kolei z rynku wtórnego sprzedajemy domy, ja te, te rzeczy, które mówię, no to są zebrane informacje z rynku, to często takich domów, które są takimi małymi klitkami, tak nieprzemyślane, mają maleńkie okienka, jest tam ciemno, nie ma żadnego pomieszczenia gospodarczego, nie ma garażu i tak dalej, to my często odpuszczamy te domy, bo potem wiemy, jaka to jest droga.
Bo nie chciałbyś w nich zamieszkać.
No nie chciałbym w nich zamieszkać, tak? No bo czułbym się klaustrofobicznie, tak? Ja nie mówię o tych domach, co wspomniałem, tam osiemdziesiąt metrów, tylko o, o, bo metraż może być ten sam, tylko rozwiązania jakby architektoniczne mogą być takie głupie trochę, no bezsensowne, że, że dla ludzi to, ta funkcjonalność jest mała, nie? No jednak kupując dom ktoś potrzebuje przestrzeni, więc no pierwsza rzecz no, to jest ta działka, żeby tam jednak trochę tego e, miejsca było.
Okej, troszkę, troszkę zmieniając temat, jakbyś mógł podać jeden sposób, taki najlepiej nietypowy, na pozyskanie nieruchomości i super byłoby, gdyby działał również do pozyskiwania gruntów.
<clears throat> Więc gruntów nie, nie sprzedaję, ale myślę, że mechanizm jest bardzo podobny. Wiadomo, Sposobów może być wiele. Tyle, ile osób, tyle jest pomysłów i tyle jest strategii. Pewnie na wielu kursach dla deweloperów pewne strategie są mielone w koło i, i, i większość ludzi korzysta z tych strategii. Ale to nie znaczy, że to są jedyne strategie i zawsze coś można samemu wygenerować, wymyślić. To, co dla mnie najbardziej działa i co ja polecam wszystkim innym, to, to jest budowanie marki osobistej i budowanie rozpoznawalności. No, chyba że mówimy o deweloperach, którzy stawiają całe osiedla i, i, i tam są ogromne zarządy i tak dalej, nie ma kogoś, kto jest tą marką osobistą, no to budowanie w ogóle rozpoznawalności tej marki w sieci. Jako takiej marki nie no name, tylko przyjaznej odbiorcy, tak? Bo y, nawet dzisiaj taki artykuł czytałem o menadżerach dwudziestego pierwszego wieku, co się zmienia w stosunku do tego, co jeszcze było dziesięć dwadzieścia lat temu. No więc y, współczesny menadżer powinien być przede wszystkim empatyczny, czyli nakazy, zakazy, polecenia, targety i tak dalej zamieniać trochę na empatię, także zrozumienie i zespołu swojego, ale również zrozumienie klienta, bo y, ludzie tego po prostu oczekują, ludzie potrzebują poczuć się tak naprawdę zaopiekowani i, i potrzebują y, czuć się bezpieczni, y, nie bać się, że, że czymś specjalnie ryzykują, że ktoś chce ich oszukać. A na rynku różnie bywa, tak.
Czyli co mówisz, jeżeli chodzi o pozyskiwanie nieruchomości, budowa-, budowanie marki osobistej, żeby te nieruchomości same spływały, tak?
Media społecznościowe i budowanie marki, tak. Tak, to ja w poprzednim odcinku mówiłem, tak, dokładnie, że media społecznościowe to jest bywanie tam, gdzie są twoi potencjalni klienci. I w momencie, jeśli oni już cię widzą i obserwują, jeszcze nie kupując domu, to z innej pozycji na ciebie patrzą, mają taki pełen luz, jeśli wydasz się im fajny, ta marka, jeśli nie osobista, to korporacyjna, wyda się fajna, ciepła, sympatyczna, to w momencie, jak dojrzewają do decyzji, żeby coś kupić, to oni nie mają wątpliwości, gdzie się udać. To będzie na pewno pierwsze miejsce, gdzie się udają. W moim wypadku oczywiście, rzeczywiście ta marka służy mi do tego, żeby te nieruchomości do mnie spływały i, i tak faktycznie jest, że większość domów, które mamy w ofercie, to one trafiły do nas. Nie, to nie były takie pozyski z zimnych telefonów, że dzwonimy, halo, halo, dzień dobry, jestem pośrednikiem, spadaj mi, kurczę, pośredniku, nie? To takich rzeczy praktycznie nie doświadczamy.
No to super. A powiedz mi, bo słyszałem, że mister House będzie deweloperem. Masz plany na budowę domów?
Gdzie to słyszałeś?
W internetach.
O, tam internety nie mówią do końca prawdy, nie? Znaczy, słuchajcie, yy, czy ja mam na to jakiś yy, plan? Był przez moment taki plan, że, że myślałem o tym, żeby budować. Yy, teraz na chwilkę się zatrzymałem z tym planem, ale docelowo yy, chciałbym osiągnąć to, co sobie zaplanowałem na początku, czyli budując markę mister House, założyłem, że nazwa ma definiować to, co ktoś może u mnie dostać jako produkt. A to wiąże się z tym, że jeśli ktoś ma ochotę posiadać dom, to już w zasadzie powinien być moim klientem, czyli nie tylko rynek wtórny, ale rynek i pierwotny, ale i budowanie domu. No bo ludzie chcą mieć dom w różnych momentach życia i, i z różnych źródeł chcą pozyskać. Przychodzą ludzie, którzy mówią, kurde, chciałbym, żeby mi ktoś zbudował dom, ale nie mam do tego czasu. Tak, nie mam chęci, nie znam się, a tam nie, nie wierzę, że przyjdzie jakiś kierownik budowy i on będzie grał w drużynie ze mną, bo myślę, że będzie grał w drużynie z ekipą budującą. Inni z kolei mówią, no ja chciałbym już dostać dom deweloperski, dlatego że żona uwielbia projektować i ona ma wizję już w ogóle na wykończenie i ona zrobi z tego perłę, nie? A inni z kolei mówią, ja nie mam czasu na nic, ja po prostu chcę mieć dom tu i teraz, pokaż mi taki dom, gdzie ja wniosę walizki i będę mieszkał, bo mi się tu będzie podobało, tak? I dodatkowo przy, przy rynku wtórnym jest o tyle jeszcze fajna sytuacja, że kupując dom z rynku wtórnego praktycznie znamy dokładnie cenę, za którą kupujemy, ile nas będzie kosztowała całe, to znaczy za ile kupujemy, to wiemy na pewno, tylko że przy rynku pierwotnym jest tak, że nie jesteśmy w stanie dokładnie przewidzieć, ile nas wyniesie wykończenie domu, czyli kupujemy coś, trochę takiego kota w worku, nie? Dom, dom kupiliśmy za osiemset tysięcy załóżmy, mówimy super, to tam włożę stówkę i będę mieszkał. Potem się okazuje, że stówkę włożył, łazienka zrobiona, pół kuchni i nawet salon nieruszony i Jezus Maria, schody to kosztują pięćdziesiąt tysięcy ładne, nie? I, i przytłacza go to i często ludzie mm, spotykają się z tym, że, że no, przeliczyli się na początku, nie? I to też niestety czasami deweloperzy przykładają do tego palec, bo to też wielokrotnie słyszałem, że e, klienci mi mówili, no sam deweloper mi powiedział, że jak ja tu włożę sto tysięcy, to już będę mógł mieszkać. Ja mu uwierzyłem, nie? No a przy budowie domu, no to to, co powiedziałem, razy dziesięć, nie? Że to kompletnie nie jesteś w stanie przewidzieć tego, jakie będą koszty. I, i, I prawie każdy, kto budował dom swoich marzeń, to po półtora roku, dwóch latach, bo mniej więcej tyle to trwa, mówi: ja pierdzielę, nigdy w życiu nie będę budował swojego domu już, <laughs> nigdy, nie? Tylko kupię sobie albo gotowca z rynku pierwotnego, albo wtórnego, ale nie, nie wchodzę w budowę. No.
To co, będą te domy od mister House'a, czy nie będzie?
No skoro klienci będą tacy, którzy nie chcą budować, no to ktoś musi im te domy zbudować, więc myślę, że w jakiejś tam dłuższej przestrzeni czasu dojdzie do tego. Natomiast to nie jest jakieś moje takie parcie, bo to jest takie powiedzenie w ogóle w nieruchomości, że każdy i tak skończy jako deweloper. Ja, ja kompletnie nie mam parcia na to. Ja uważam, że pośrednictwo dobrze poprowadzone i dobrze rozumiane pośrednictwo sprzedaży nieruchomości to jest jeden z najlepszych zawodów na świecie. I ja, ja nie widzę w Polsce kogoś, na kim mógłbym się wzorować, natomiast widzę ich w Stanach Zjednoczonych, na Zachodzie. I to są ludzie niesamowicie dobrze sytuowani. Tam, tutaj gdzie jest zgubna kamera, nie wiem, czy wiecie, że <clears throat> tam jest tak, że jeśli buduje się osiedle, to nim w ogóle architekt usiądzie do deski kreślarskiej, to bierze pośrednika, który sprzedaje nieruchomości w danej okolicy i pyta go, czego ludzie szukają dzisiaj, tu i teraz, co my mamy zbudować, żeby jak najlepiej można było to sprzedać. I myślę, że jak rynek się rozwinie, to tak samo stanie się w Polsce, że pośrednik z deweloperem to będzie stały team, bo pośrednik, bo deweloper jest od tego, żeby budować, a nie żeby specjalnie sprzedawać, tak? Albo brać tam jakąś panią Zosię, która tak naprawdę cieszy się, że tylko ma pracę, ale o, o sprzedaży to ona nie wie nic, poza tym, że Jest sprzedaż, ale żadnych szkoleń nie przeszła, nie ma wiedzy, nie ma do tego pasji i tak dalej, i tak dalej. A pośrednik tylko z tego właśnie żyje. Tylko ze sprzedaży. Więc jeśli ktoś jest dobrym pośrednikiem, to on ma do tego pasję. To, to, to my często bardzo słyszymy, słyszymy, poczytajcie na, face, na Facebooku nasze opinie, że, że ludzie no, mówią, kurde, jesteście zupełnie inni niż wszyscy. Widać was pasję, zaangażowanie, widać, że to was kręci.
To ja to potwierdzam, potwierdzam.
I to o to chodzi.
A teraz troszkę zmieniając temat, wyciągając szklaną kulę, powiedz mi, jakie są Twoje przewidywania dotyczące cen nieruchomości w aktualnej sytuacji?
No. Aktualna sytuacja, czyli mamy prawie połowę lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego. Na razie rynek nieruchomości mocno, mocno zwolnił, zwłaszcza w domach, bo tak jak mówiłem w tamtym odcinku chyba, że, że to są domy, to jest dobro luksusowe, nie, nie dobro konieczne. Co prawda dobra luksusowe zawsze się sprzedają, ale, ale teraz to troszkę przyhamowało. Czemu? Ponieważ dziewięćdziesiąt procent ludzi kupuje domy na kredyt. A te kredyty gwałtownie wzrosły, ceny rat, dostępność i tak dalej, i tak dalej. Więc gdybym miał się pokusić o to, oczywiście mówię, że się tylko o to kuszę, nie wiem, czy tak będzie, bo rzeczywiście nie mam tej kuli, chciałbym mieć. Myślę, że do końca wakacji będzie zastój. Ceny nieruchomości nie sądzę, żeby spadały. Jeśli będzie korekta, to bardzo symboliczna. Nie sądzę też, żeby rosły, czyli raczej bym się przyzwyczaił do tego, jakie są ceny. No mówię, może troszkę będą spadały, ale nie przewiduję sytuacji takiej, że nagle o trzydzieści procent spadną ceny nieruchomości. Będzie pewnie tak, jeśli ta sytuacja na rynku potrwa dłużej i jeszcze będą podnoszone stopy procentowe, że, że, że niektórych ludzi tak dociśnie już, bo już w tej chwili raty są o sto procent wyższe niż były pół roku temu. No więc ktoś płacił za dom, nie wiem, trzy tysiące, a teraz ma do zapłaty sześć tysięcy. To już w tym momencie jest ogromna różnica, bo pięćset w T F T, no to jeszcze jakoś sobie ktoś tam poradzi. No ale dołożenie kolejnych trzech tysięcy, no to, to już jest kupa kasy. Są ludzie, którzy brali kredyt po cztery tysiące, po pięć tysięcy, no to płacą dziesięć. No więc naprawdę to już jest bardzo, bardzo niebezpiecznie i mm, ludzie będą bronić tych kredytów, bo też takie badania były robione do ostatniej kropli krwi, tak? Czyli sprzedadzą samochód, sprzedadzą złoto, nie wiem, dobry sprzęt grający, działkę, która miała być dla dzieci, ale miejsce, w którym mieszkają, jako ten punkt taki bezpieczeństwa swojego prywatnego, będą walczyć do ostatniej kropli krwi. No ale przychodzi taki moment, jeśli stopy szłyby w górę, no że powiedzą pas, nie? No, że no już nie jesteśmy w stanie więcej tych pieniędzy zarobić, no że już dziewięćdziesiąt procent naszych dochodów idzie na spłatę kredytu, no to to już jest katastrofa, nie? No i nie będą mieli wyboru, będą sprzedawali, więc kilka tam okazji myślę, że pojawi się na rynku. Ale, ale nie sądzę, żeby to był jakiś taki proceder, że, że warto siedzieć teraz z pieniędzmi i czekać. Ja wiem, że wielu jest inwestorów, którzy tak sobie myślą, że okej, okay, poczekam trochę, mam, mam kapitał, pół roku poczekam, może wy-, będzie wysyp nieruchomości, wtedy kupię hurtowo kilka, nie?
Nie sądzę, żeby było aż tak. Nie chciałbym tak, może to może jest inaczej, zaklinam rzeczywistość, żeby, żeby tak nie było, no bo to jest jakieś załamanie rynku, to są naczynia tak bardzo ze sobą połączone, że, że w momencie, kiedy ludzie nie kupują domów, to, to ci, którzy produkowali kafelki, nie mają pracy, ci, co je sprzedawali, nie mają pracy, ci, co kładli kafelki, nie mają pracy i tak dalej, i tak dalej. Tak jak nie mają pracy, to nie idą do spożywczaka i nie robią dużych zakupów, no to w takim razie ktoś inny nie ma pieniędzy. Więc to wszystko ze sobą się bardzo, bardzo łączy, więc no, miejmy nadzieję, że, że jednak i nasze rządy, bo to nie jest tylko problem Polski, tylko można powiedzieć całego świata, e, zrobią coś nie dla dobra swoich kampanii wyborczych, tylko dla dobra swoich mieszkańców i, i jednak zadbają o nasz dobrostan, a jak nie, no to pewnie my za, sami, <laughs> chyba sami będziemy musieli o to zadbać, no dokładnie.
Chyba sami musimy zadbać. Mariusz, wyobraź sobie, że jesteś deweloperem, masz działkę, masz pozwolenie na budowę.
Aha.
Czy w aktualnej sytuacji startowałbyś z inwestycją, czy czekał?
Powiem Ci, że bałem się, że zadasz to pytanie, <laughs> bo nie umiem odpowiedzieć jednoznacznie, nie? To zależy, ale do sprzeda- deweloperem do sprzedaży, nie dla siebie, tak?
Tak, tak, tak.
Zresztą i w tej, w tej sytuacji podobnie bym się zachował. Myślę, że chwilę bym poczekał. No, to nie jest budujące dla deweloperów, ale myślę, że chwilę bym poczekał. Może by była inna sytuacja, gdybym już miał na swoim koncie wybudowanych tam pięć czy dziesięć domów, więc inaczej do tego bym podchodził, ale gdybym teraz został deweloperem, a nie mam takiego doświadczenia bycia deweloperem, to, to bym chwilę poczekał.
Mhm.
Bym się zachował pewnie tak jak rynek, że a jeszcze chwilkę poobserwuję. Jak zacznę budowę dwa miesiące później, to nic się nie stanie, tak? No chyba że już mam kupione materiały, zakontraktowane, no to wtedy jest inna bajka, no to jedziemy z koksem, nie? Poza tym yy, jeszcze coś powiem, co łączy poprzednie pytanie z tym. Ja myślę, że co by się na świecie nie działo, to ludzie muszą gdzieś mieszkać. Więc to jest takie, powiedzmy, pocieszające, taka yy, nadzieja na, na, na przyszłość, że co by się nie działo, to ludzie oswoją tą sytuację, tak? Ludzie nie lubią zmian, czyli sam przebieg zmiany, czyli tydzień temu były inne stopy procentowe, teraz są takie. Dwa tygodnie temu łatwo było dostać kredyt, teraz nie. Czyli to jest ten proces zmiany, to to jest boleśne i się ludzie wtedy zatrzymują. Ale jeśli to się unormuje i te stopy zostaną takie wysokie, raty już jakby się ustabilizują, to za moment y, ludzie to oswoją, tak? A nawet ci, którzy byli w procesie szukania domu przez ostatnie pół roku i nie mogą się z tym pogodzić, to oni zejdą z rynku, ale w to miejsce wejdą kolejni. Ja to nazywam turnusami, tak? Że turnus trwa od pół roku do roku i to jest czas, kiedy ludzie szukają domu. Wejdzie kolejny turnus i, i, i w tym turnusie ludzie, ludzie tę sytuację, która dziś jest na rynku, potraktują jako taką bazę, że tak po prostu jest. I musimy w tej realności, w, ty, w tych realiach e, albo bierzemy kredyt, albo nie, albo kupujemy, albo nie kupujemy. Już mamy też takich klientów, którzy nam mówią, no jest jak jest, no, no co, pluć pod wiatr, no, no co zrobić, tak jest. No więc po prostu dostosowujemy się, a mamy potrzebę domu, nie będziemy czekać teraz, no bo wyobraźcie sobie, pięć lat ludzie będą czekać, no może obniżą się stopy procentowe za pięć lat i pięć lat nic się kompletnie nie buduje, nikt nie kupuje domów, no to jest nierealne, nierealne, nie?
No.
Więc struktura kupujących, sprzedających się zmieni, może będzie trochę mniejszy ruch na rynku, co ma swoje plusy, bo troszeczkę to może przewietrzy rynek, wyczyści rynek, nie?
E, zostaną ci, którzy naprawdę się na tym znają, którzy są na to gotowi, żeby przetrwać ten czas. E, I może to wprowadzi więcej kultury, jakieś zmiany, myślę, na plus. Ale na bank nie będzie tak, że pff, stanie wszystko i, i, i będzie stało. Nawet w czasie drugiej wojny światowej handlowano nieruchomościami. Także jestem pełen optymizmu.
To powiedz na końcu, jak można się z Tobą skontaktować.
Eee, zadzwońcie do mnie, napiszcie na Messengerze, na Facebooku, na Instagramie, na YouTube. Jeśli wpiszecie mister House Nieruchomości, na pewno mnie tam znajdziecie.
Dzięki bardzo za dzisiejszy odcinek.
Dzięki, trzymaj się, hej.
Dajcie znać w komentarzu na dole, co Wy sądzicie o aktualnej sytuacji na rynku nieruchomości. Czy będą się mieszkania sprzedawały i domy, czy będzie jednak gorzej? Jestem ciekawy, co Wy macie do powiedzenia w tym temacie. Jeżeli jesteś kimś, kto właśnie ma dużo powiedzenia na temat nieruchomości i budownictwa, odezwij się w komentarzu, być może będzie szansa na to, żebyśmy nagrali wspólnie razem podobny odcinek.